Cześć, dzień dobry, witam się z Wami, moi drodzy. Przychodzę do Was z moim małym odkryciem. Zapowiadałam Wam tutaj już parę dni temu, że chciałabym się z Wami tym podzielić. Afirmacje, manifestacje, piękna rzecz. Mam wrażenie, że właśnie to mi się wymanifestowało. Co? Jak już wiecie, od jakiegoś czasu nie wykonuję rytuałów ochronnych, przyciągających, uwalniających, natomiast potrzebowałam czegoś, co pozwoli mi zastąpić właśnie te działania. Wsparcie energetyczne. Jeśli chodzi o kwestię tego, co mi to dało, już Wam śpieszę z wiadomością. Bransoleta. Bransoleta tworzona na technice właśnie tenserowej, związanej z tak zwanym królewskim kubitem. I teraz tak, bransoleta miedziana, odpowiednio skręcona, na odpowiedniej długości przycięta i ponownie połączona, dzięki której wytwarza się tutaj pole energetyczne 144 MHz, co każdy z nas odczuwa nieco inaczej. Opowiem Wam o moich osobistych doświadczeniach. Powiem Wam, to co się wydarza, jestem niesamowicie zaskoczona, pozytywnie zaskoczona. Bransoleta, gdy ją tylko założyłam, w moim jakby odczuciu dała mi takie dziwne odczucie w ręce, które jakby pokazywało, że niby ta ręka jest słabsza, ale nie fizycznie. Dało mi takie odczucie, oho, czyli coś się wydarza. A co dzięki tej bransolecie ja już zauważyłam? Po pierwsze wsparcie energetyczne, kreatywność, ale też i brak takiego, nazwijmy to na koniec dnia, zmęczenia, które było mocno odczuwalne. Lepszy sen w moim przypadku. Na każdego ta bransoleta będzie działała inaczej. Zatem, jeśli potrzebujecie wsparcia energetycznego, poczucia ochrony, to ta bransoleta może być tym, czego potrzebujecie. Bransoleta też daje możliwość zamknięcia ją z intencją. Jaką intencją, to już wszystko zależy od Was. Jeśli chcielibyście, czujecie taką potrzebę również posiadania tej bransolety, na dole macie wszelkiego rodzaju informacje, jak ją zdobyć, gdzie ją kupić. Ja Wam życzę pięknego dnia, spokoju, harmonii, no i oczywiście wszystkiego, co najlepsze. Dajcie znać, jak Wy odnosicie się też do tak zwanego wsparcia energetycznego i czy też właśnie poszukiwaliście czegoś takiego. No i właśnie ta informacja jest tym, co daje Wam tę możliwość. Ściskam Was!